Witam wszystkich naszych kochanych widzów, ze mną jest Kixunio i Faust.
Hej.
No i Repus
Siemanko.
Mówiłeś, że miesiąc ma, tak?
też coś tam hostuje.
Piątka.
Tak, masz miesiąc na pięć tysięcy.
Piątka. Szósty miesiąc.
Ja jestem, ja jestem jak ten gang z Pitbulla nowego.
I weź tu graj tak.
Płacisz albo dostajesz w pierdol, no. Tyle ci powiem. Ale jak ja ci spuszczę w pierdziel, to ci zostanie sam Milan. Tak cię wybuchnę.
Mhm.
Więc płać. Nie no, tak teraz się zgrywam trochę, ale radzę ci zapłacić.
Nie no, czekaj, skończę pierw wojnę, to zapłacę.
Haracz. Miesiąc się skończył, przykro mi. Wojska już idą.
<laughs> Bo, bo dałem na piątkę.
<laughs> Dałeś na piątkę, tak?
Tak.
Nie zauważył Repus czy Faust.
No, bierz pożyczki i płać, albo się tam serio przerzucam, nie? Bo mam przejścia przez Austrię w ogóle.
On ma znajomości.
A, skończyłeś już wojnę.
Z Austriakami tak.
No.
Ale teraz z Bośnią.
Pośpieszaj. I tak Bośnia da mi przejście. Co to za różnica?
Jaka Bośnia?
No w sensie, o, no to co, idę tam, tak? No to idę, no. Gramy na dwójce, okej.
Będę w przeciwieństwie do Repusa nie uciekał na jakieś głupie wysepki.
A, bo, bo, dałem, bo dałem na piątkę.
<laughs> Mówisz, żeby Repus taką taktę miał?
A kto mi ją polecił?
Nie wiem, nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam.
No, stestujmy właśnie twoje ultra dobre wojsko.
No.
No dobra. Powiedzmy. Ej, czemu moja armia nie chce się cofnąć? No. Czekaj, wezmę politykę. Nie no, jak rzuciłeś siedemdziesiąt tysięcy na trzydzieści, to się dziwisz. Kardynał dziwisz. No tutaj mam tylko sześćdziesiąt tysięcy po tej stronie Europy. Idą mi z Afryki jeszcze <laughs> murzyni.
<laughs> Jeszcze.
Więc szykuj dupsko.
To jest żałosne, co się stało. Jak wycofywałem się, stanąłem na prowincję okupowaną przez Litwę. Ona mają na zadupiu i nie mogę się ruszyć.
Nie, opowiedz o tym historię.
Smutne.
O, Black Flaga nie mam.
Napisz o tym historię.
Ja serio Black Flaga nie mam, sam muszę to...
A, tych nie wezmę.
Tą armię muszę usunąć teraz.
Ci idą w ogóle z Kilwy, będą za rok. Trochę to potrwa. Dobra, trzeba będzie zrobić wojsko na bieżąco. Albo rzucę to, co mam tutaj. pięć cztery, w sumie niezły generał. Dobra, porolujmy sobie jakichś generałów. Ej!
Ale ty na serio prowadzisz tę wojnę z Kixuniem?
No ta, no nie chcę płacić, to dostanie w pierdziel, no co, no. Czy ja
Ja nie wiem nawet
Kixunio...
kiedykolwiek żartowałem?
za co chcesz płacić.
No płacisz za życie!
Kixunio pięć tysięcy dla mnie.
<laughs> Pła-
Kixunio pięć tysięcy dla mnie, bo masz plecy od Niemiec.
<laughs>
Co?
W gifcie.
Musisz wybierać. Między młotkiem a kowadełkiem.
Dobra. Postan- chyba ktoś inny postanowił wypowiedzieć mi <laughs> wojnę. Fuck.
Co tam?
Burgundia z Hiszpanią, lecę!
O ja!
Tak się nie robi! Kixunio, tak się nie robi!
O ja nie mogę, ale skusiłem bota.
O Jesus.
Ale skusiłem
Kixunio,
Jeszcze ten chuj.
bota.
tak się nie robi, Kixunio! Ta Burgundia, Burgundia mnie przekonała.
O ja nie mogę. Dobra, słuchaj, cena wzrosła do siedmiu tysięcy.
Dla mnie starczy cztery.
Dla mnie...
<laughs>
Co, już trzeci... Dobra, tego odcinka nie wrzucam, jebawszy to. Dla mnie.
No nie gadaj, no walcz.
No chłopie, co ja zrobię?
Jak, jak, jak zapłacisz mi i Lubece, to dasz radę.
I tak już jest koniec gry praktycznie.
Lukas, dawaj, dołącz, dołącz.
Lukas, dołącz.
Imperializm masz, dawaj.
Tak. <laughs>
Na pewno tam wezmę udział.
No chodź. Dawaj, będzie beka.
Nie, nie, nie. Nie będzie, nie będę dołował.
No dawaj, no. A jeszcze zakończę te dwie wojny, to przyjdzie Litwa z Polską.
A nie...
Jak masz zamiar to rozegrać, Kixunio? W sumie
A nie miało być tak...
Jaki mam zamiar?
przegrać...
Ja już nie mam zamiaru tego.
To daj mi unconditionala, ja, ja cię y, zwasalizuję.
A nie miało być tak, że nie mieliśmy się dać...
Będziesz, będziesz moim wasalem. Ja cię ochronię przed Burgundią.
<laughs> No nie wiem.
Już będę duchowo w tej serii.
<laughs>
Unconditional surrender.
Dobra.
Ale wiesz, Repus, ty nic nie dostajesz w tym wypadku.
Nie, bo ty masz trzy wojny.
Szybko, wiesz, Repus, szybko, wszystko!
Jak wszystko?
Weź na wasala i bij Repusa.
Nie, nie mogę się zwasalizować, kurczę.
Przecież agresywna go zje i Lukas wygra.
No to co? Ej, w
Przecież jakbyśmy...
Oj tam, i tak jest koniec.
sumie to jest dobry moment, żeby to skończyć z hukiem.
Przecież, przecież, jak, przecież jakbyśmy tego Deus Vulta kontynuowali, jakbyśmy tego Deus Vulta kontynuowali wtedy, to ten, to byśmy może jeszcze wygrali, bo Lukas miał ile tam agresywnej ekspansji?
No miliony.
Koalicję z całej Europy miał.
No, ta. <laughs> Cała Europa weszła mi w koalicję.
I jak, jakby tutaj nagle ktoś nie postanowił się rozpaść państwami, to byśmy to wygrali.
A.
Czyli mówisz, Kixunio, że bez walki w ogóle kończysz.
Nie, no bo już nie ma to sensu, jak jak, jakiejś Burgundia wypowiada mi wojnę i jeszcze jakaś chujowa Lubeka. O tam.
Ten, co masz do Niemców?
Bardzo dużo.
Widzisz, jakbyś zapłacił w pierwszym miesiącu, to miałbyś pokój i miałbyś spokój. <laughs>
Gdyby jakiś nie gamuń z Lubeki nie dał na piątkę, to...
E tam, przecież byłoby.
Oczywiście już mówiłem, daję na piątkę, miałeś, miałeś pauzę nawet, żeby się zastanowić, ile ty myślisz.
Kurna, ty powiedziałeś daję na piątkę i jebnąłeś od razu spację. Weź.
A to było przecież wiadomo, bez przesady.
Nie, nie od razu.
Przecież byłoby tak, że przyjąłby.
U, uczę się od najlepszych.
Ach.
No to nie wiem, ja ci dużo nie zrobię, ja będę grzecznym graczem.
Ja i tak już nie gram.
Nie?
Pokaż tylko wyniki tej bitwy. Wojny znaczy. Co tam weźmiesz?
Kusi, ale no. A, jolo.
Ej, o, oddaj prowincję Genui, dawaj.
To właśnie miałem to zrobić.
A nie poszło?
Ej, to ja wrócę do, wrócę do Genui.
Nie, nie poszło.
Nie, żartuję. Jak to Lubekę wyboostowałem.
Nie, nic tutaj nie będę dawał, bo to kosztuje... Dobra, zrobię tylko.
Okej, jesteście gotowi na disco?
Ta.
Dajesz.
Jesteście gotowi na polo?
Ta.
No to zaczynamy.
Spokojnie wezmę od każdego unconditionala, oprócz Repusa.
Woo! <laughs>
Etiopian Wenetia, nieźle. A teraz z drugiej strony, gdzie to powinno się kliknąć?
Witamy w Wenecji. Teraz... Ej, ale Milan teraz w końcu ma ładny napis.
A teraz z drugiej strony!
<laughs> O, ciekawe co zrobi Burgundia w sumie.
Lecimy. X D.
O, oddali papieżowi połowę.
Ja już się tylko bawię. Nie, Concordieri, bardzo się przyda.
Ciekawe czemu nie, nie pisują, skoro mają ten.
Jeszcze więcej Concordieri. Czy nie powinni już pokoju brać?
No właśnie.
Mam miesiąc na to.
Może chcą, żebyś wybuchł. Chamy. Mogłeś najpierw dać Repusowi.
Właśnie o to chodzi.
A, i teraz będziesz walczył z Repusem.
Ej, ja mam Black Flaga na swoim terytorium. A w sumie.
No, no ja, ja, ja to już wyczułem właśnie.
Francja nawet daje Concordieri.
Sprytnie.
Nawet niech...
Jezu, ile oni tego dali? trzydzieści tysięcy, chore pijaki.
No, czyli kapa dali. Tylko tyle mogli dać.
No, no kiedy oni zrobią to? Jest. Myślałem, że pokój. Jezu.
Dobra, teraz ja muszę spisować.
O, zanudzę się tu.
Chłopie, też się nudzę.
To atakuj kogoś.
O nie, nie spojrzałem na agresywną ekspansję.
Ja dopiero skończyłem, brakuje mi punktów administracyjnych.
A.
Mimo iż co miesiąc dostaję ich piętnaście, to wiesz.
Dobra, spokojnie.
Się wydaje.
Jezu, z kim w ogóle tu walczyłem? Z Hiszpanią, papiestwem. <laughs> I pokonałem po drodze hiszpańską flotę.
Coś tyle krajów wypuścili? Nagle tyle o nowych mocarstw mi się pojawiło do bicia. Nie.
Dalej jestem mocarstwem.
Chłopcy do bicia.
No, nie wiem, co się stało.
O, zrobię z Trebizontu, z Trebizontu protestanta.
Nie to, że ja coś, ale Faust zostałeś tylko z Lukasem już w tej grze. O, skończyli wojnę, co zrobili?
No wiem, jest jeden na jeden.
Jezu, jak żałosne.
Ej, co ci zabrali? Prawie nic.
Nie, w ogóle prawie nic.
No właśnie nie jest żałosne, mówię. Savoy wypuścili. Nie, wzięli od Savoy nawet.
No to walcz z Repusem i go zrób mu wpierdziel.
Repus, zaczynaj swoje disco.
No, ja wypowiadam Repusowi wojnę. <laughs>
Los, a ja myślałem, że serio będziesz się ze mną bić. Ej, ej, ale, ale ja się już bałem.
Nie, już mówiłem, że nie jestem w tej serii.
Jak ty,
Boże.
Jezu.
jak ty powiedziałeś, że bierzesz tego, bierzesz tamtego?
Zero do, ducha walki.
A już dla beki wziąłem.
Zero ducha walki po prostu.
Walczyłbym z Faustem, ale gdyby jak Burgundia mi się wyświetliła, to już mówię jebawszy to.
Dobra, oddaj, oddaj wszystko Genui.
To bym się podał Burgundii i walczył z Faustem. <laughs>
<laughs>
Znaczy ja w sumie bym się nie poddał, ale... <laughs>
Nie no, ja już i tak,
A.
Dobra.
już nie miałem planu na już Genuę, znaczy nie Genuę, tylko Mediolan.
I jeszcze jakaś taktyczna prowincja teraz się przyda.
Teraz tutaj.
Już wolałem i tak już y, chcę to uśmiercić.
Nie.
Mogę być gościnnie.
Aż tak blisko Fausta nie chcę jeszcze być.
<laughs>
Ale Raguza taki trade note się wydaje dobry.
Spokojnie. A mógł burzyć to wszystko teraz.
No ja mam Wenecję. Specjalnie ją wziąłem.
Faust, jak, jak, Faust, jak obiecujesz mi pisa, to ja obiecuję przerzucać e, handel z Wenecji.
Tam się będzie kończył mój handel. Jak handel w Wenecji.
On obiecuje ci PiS, pamiętaj. On taki gra słów robi.
Znaczy z Raguzy do Wenecji obiecuję ci przerzucać.
Yy, ale moment. Linia, podział, gdzie ty możesz istnieć jest... Yy, powiedzmy tak, ja sięgam do Saksonii, a ty na Lubece możesz tam sobie istnieć. Tyle ci powiem.
Jezu, weźcie wszystko.
Eee, Lukas, gdzie, gdzie dzielimy granice?
<laughs>
Ja nie dzielę, ja mam gr- od granicy do granicy.
W Lubece. On bierze wszystko.
<laughs>
Pa- państwo bez granic.
Tak.
A może Genuę wezmę dla siebie?
Przydałby mi się kanał sueski.
Ej. Ej, ile dostanę agresywnej za Genuę? czterdzieści jeden, tylko Austria, kurde. A nie, bo muszę zakończyć teraz, nie opadnie mi ta agresywna, cholera. Tej trade nody kuszą.
Boże.
Dobra, nie biorę Genui, oddaj Genuę tu.
Dawaj.
Nie mów mi, jak mam żyć.
Nie mówię ci jak masz żyć, mówię ci jak masz grać i klikaj już.
<laughs> Oddał Genuę.
Show me what you got.
Nie, Albengę. Lol.
Ej, ja Genuę też oddawałem, lol. A nie, nie kliknąłem.
Nie, nie oddałeś.
Chyba pół biedy.
<laughs> Dobra, tyle już było na mojej grze. Stanę wami duchowo.
No, ale pomyśl tak.
Już nawet nie mam jak grać tym krajem.
Przeżyłeś Repusa i Wotana. Wotana nawet dwa razy, więc... Dobra robota.
A jakby co, wychodzę, ale zostanę na T S-ie, więc niech będzie.
Serio wyszedł?
Co ja mam robić tam za przeproszeniem?
No dobra.
To po, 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 po.
Żyć nawet nie mogę.
Szkoda, bo nie dostałem tych pięciu tysięcy. Dobra, e, Repus.
A, mój plan się powiódł.
Zbieram na instytucję.
Re, Repus, daję ci miesiąc na zapłatę pięciu tysięcy. <laughs> A, albo wypowiadam ci wojnę.
Czekam. Ciebie wezmę na klatę.
Masz sojusz z Polską i z Litwą. Litwa ma sojusz z Polską, Polska ma z Litwą. Hmm. Jakby cię...
Czekaj, daj mi dzień, daj mi dzień, daj mi dzień, daj mi dzień. Sojusz, okej. Mam kolejny sojusz, elo. Peace.
Kim? No z Burgundią jest.
To słychać.
Bo, bo czekałem na to, żeby wojnę zakończyć właśnie.
Ja zaatakuję Hiszpanię i będę walczył z Burgundią.
Hm, tymczasem przeglądać będę sobie Reddita. Spokojnie.
Po co tu siedzisz i się męczysz, Kixunio?
Twój, twój trud już skończon.
Też.
W grze już się nie trudzę, trudzę się tylko z wami na T S-ie teraz.
A, dobra. Otomani biedni umierają sobie.
Ile w Raguzie chce się zbuntować tysięcy? Jezu, mam tyle możliwych buntów teraz.
To wziąłeś tą Raguzę
<laughs>
Tak.
śmieciu.
No to teraz musi Repus zapłacić dziesięć tysięcy.
No tss.
Ja mu nic nie płacę, ja na niego czekam.
Miliony <laughs> będziesz płacił. Czekał. Ja po prostu wie, zrobię claima na Raguzę, wjadę tam i będę czekał, aż ty przyjdziesz do mnie.
Repus, to samo myślałem. A po co claima?
Okej.
Zobaczymy, kto ma twardsze jaja.
E, który, który to jest bunt w Raguzie? Kto mi się chce buntować? Katolik Ziloc, okej.
Zaraz im tam zapłacę.
Raz, dwa, trzy.
Powiedzcie, co robi Milan jak po kilku latach.
Okej.
Milan dalej ma wasala Savoy.
Okay. <laughs> Boże.
Że nikt go nie wypuścił, to mnie dziwi trochę.
A najlepsze było tutaj, jak Delhi gwarantowało Afganistanowi bezpieczeństwo, tak, życia. <laughs> Wypowiedziałem wojnę Delhi, Afganistan atakuje Delhi.
<laughs> Ładnie się odpłacili.
<laughs> Nie ma co. Tak, nie ma jak sojusznicy, kurwa, pierdolić. No wreszcie. Całe Chiny zwasalizowane, znaczy ten, okorowane.
Mnie dobrze mi wywaliliście już z tej gry, bo już mają jedzenia tutaj po prostu. Nie mogą się doczekać, kiedy zjeść.
Ile mnie flota kosztuje?
Zazdroszczę.
No.
Też zgłodniałem.
Ja, ja jeszcze nie. Dobra, flota mnie kosztuje za overforce limit tyle.
E, w sumie mogę zrobić matmę.
Ej, dobry pomysł, mi też zrób.
Ja nie chcę, dziękuję.
Ale tylko matmę.
O, akurat mam zadanie.
Jak to się dzisiaj nazywa? Matma?
No.
Panie, zrób mi matmę.
Dobra, i tak jeszcze.
Z całką czy bez całkami?
Mm, no z całką.
A.
Jeszcze z parametrem.
Tak, tak jak lubię.
Pa z parabolą?
Po całości.
I parametrem.
Nie krępuj się.
Oblicz prawdopodobieństwo.
Prosto.
O tak, mów więcej.
No.
Tego deltę.
A trochę nudno mi się zrobiło, że bez Kixunio nie mam z kim się ścigać tutaj militarnie.
Właśnie, wiesz, ja ci trochę tak zabrałem ten, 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 jak on się nazywa, zemstę, no. Więc...
Ja już chciałem się z nim bić jeden na jeden. Ale tak bałem się, ten, że odda tobie, odda Burgundii i pójdzie na mnie.
Przykro mi.
Kurwa, gdzie to wojsko jest?
Nie, ja chciałem, już mówię, że już walić to jebawszy to. Ale trochę mi mocno też to poniosło.
Ale już gra powoli chodzi.
Nie ma jednego gracza, już chodzi szybciej.
Czekaj, pomogę.
Nie no, cały czas chodzi wolno. Ile tam mam minutek?
W późnych grach tak jest już.
czternaście dopiero, kurczę, a ja już mam...
No cały czas na pauzie siedzieliśmy, a to w sumie nic nie zmieniło.
A, no tak.
Eee.
Ach, bo się, ale się wydłuża czas grania.
Ach.
Widzicie, nie trzeba było opowiadać wojny mi.
Lukas, trzeba będzie zrobić ostatnie starcie jakieś decydujące, nie wiem, bo to już za długo trwa według mnie.
No ja tutaj już się szykuję, nie martw się.
Tasiemczyk się zrobił z tego. Powiadasz, że masz plan na mnie, idealny.
No pewnie.
No, me,
Puszcza atomówkę i tyle.
me. A, Gandhi, co ty chcesz ode mnie?
Faktycznie gra Indiami, teraz to tak sobie zrealizowałem.
Mm. W sumie się tu zbierzmy i podzielę te wojska.
Ja chyba sobie ucieknę na Wenecję.
Stolicę tam robię. A nie, nie może, bo jesteś w Afryce.
Jak to nie?
Można między kontynentami zmieniać chyba.
Można, oczywiście, że można. Tylko muszę mieć skorowane.
Można. Z kolonialnych nie można.
Będzie trochę kosztowało. Tak, kolonialne nie mogą.
Jakoś inaczej się to... Przecież to nie byłoby głupich poradników, jak przenieść Otomanami stolicę.
Ale w jakim sensie?
Na przykład do tego, do terenów tam Azji, żeby mieć ten, stworzyć Arabię.
Z Europy do Azji to nie to samo co z Afryki do Europy.
No nie.
Mhm. Tak się jeszcze nie bawiłem to w sumie.
Okej, jak to wygląda? Pa, pa.
A i Repus w Hearts of Iron cztery grasz Etiopią.
Ej, moja siostra wróciła do domu w ogóle. Nie zauważyłem. I teraz tak słucham.
Etiopią? A, a ty Włochami?
No.
Ok.
Ej, właśnie, w Hoju zagrajmy to samo. W sensie Repus Niemcy, Kixunio Włochy, ja Etiopią. <laughs> Będzie śmiesznie.
O!
<laughs>
Ja w sumie Włochami odparłem, znaczy ja typy odparłem Włochy, tylko ty, ty grał A I. No i podbiłem Włochy ostatecznie. Ktoś tak fajnie napisał, kiedy bronisz swojej niepodległości, a nagle znajdujesz się w Berlinie.
<laughs>
<laughs> Coś w tym jest.
Za co nie kochać Hearts of Iron cztery?
O, Francuzi wysłali mi pieniądze za darmo. Liczą na jakąś randkę.
Jezus, prawie trusa złamałem. Sześć, kurwa, by stabilności poszło. Z kim macie sojusz? Wa- Walachia, Trebizond.
Z samym sobą.
Właśnie myślę, Kixunio, że ja tak cię porobiłem, bo ten, bo Francja nie dołączyła, a miałeś tylko jednego sojusznika.
Wiem, już tak, ja już wiedziałem.
I jak Francja cię nie chroniła, to Burgundia po prostu wjechała jak chciała. Myślę, że nawet jakbym cię nie zaatakował wtedy, znaczy jakbyśmy się roz, rozeszli, i tak byłbyś bardzo odkryty, bo jednak Burgundia miała silne sojusze.
Tak. Mhm. No tak, nie, bo już miałem też słabo z sojusznikami, wszyscy nienawidzili Francji. A to ten główny przyczyn, że nie miałem wielu sojuszników.
Zaatakowała cię wtedy Hiszpania?
E, bo w sojuszu z Burgundią.
Tak.
No to zgadnij, co się stało. Zerwała z Burgundią i ma teraz sojusz z tobą.
Hiszpania
<laughs> No
Hiszpa-
genialny gracz.
rzeczywiście.
Hiszpanie to tacy Włosi. Zmienili stronę trochę.
W sumie mają trochę Włoch.
No shit, straciłem... Straciłem dziewiętnaście tysięcy pięćset z dwudziestu tysięcy piechoty w moim oddziale. Chyba będę musiał ogarnąć sobie wojsko, bo wygląda to kiepsko.
Szkocja, Szkocja, Szkocja. Mam imperializm na ciebie? Kurwa, kusisz.
Hmm.
Co ty tam chcesz u Szkocji?
Litwo. A Lit Litwa jest w depcie i nie mam L P R-a. To, że mają sojusz z Danią. A Dania ma sojusz z Polską i Litwą. Muszę jakiś, tylko tej Danii w końcu wojnę wypowiedzieć i kusi.
Tak sexy wygląda. Muszę.
Mm. Powiadasz.
Od ilu lat było uznawane za pedofilię?
Ja wiem. Jeśli wygląda na osiemnaście, to myślę, że śmiało. O fuck, ja tu mam bunty, a ja w ogóle nic nie robię z tym. <laughs> Jeden.
Dwa.
Ja tak bardzo nie ogarniam już mojego kraju, tak bardzo chcę już kończyć tą serię.
Dwa.
Pośpieszaj tam, Lookas, bo trzeba walczyć.
Czemu ja mam pospieszać?
Ostatnio jak myślałem, że dziewczyna ma osiemnaście, to okazało się, że ma więcej, to znaczy.
No bo ty masz przewagę, co ja mam cię zaatakować?
Nie, może jesteś samobójcą.
W sumie. To co? Samobójstwo?
Nie.
Sudoku?
Declare war? Imperializm? Brunei dołączy po twojej stronie. No kurczę. Ile ty tam masz developmentu? dwa dwieście sześćdziesiąt. Ej, gonię cię. I to szybko. A nie, dwa czterysta.
Mm.
Gonię cię i niedługo cię dogonię.
Uuu, Litwa z Bukharą walczy, jak? Dania walczy. A, przez Danię, okej. Okay. Dania nie ma wojska na kontynencie. Uświadomiłem to sobie. Oni ma...
Wiadomo to sobie sobie.
Jakim cudem oni mają... Kurwa, Szkocja ma sojusz z Songhai. Albo protektorat może, nie wiem.
Bez jaj, co tutaj się dzieje?
Czas wprowadzić politykę produkcji zmasowanej.
Nieźle się tam u was dzieje.
Means of production. dwieście pięćdziesiąt dukatów przychodu, nareszcie.
Jezu, Kixunio piwo otworzył. osiemnaście nawet.
Uniu.
Nie, to tylko woda.
A, już myślałem, że się tam lepiej bawisz od nas.
Też chciałbym.
Lepiej, u- upija się sam.
Nie, ja i tak już nie mogę brać, brać, nie mogę pić alkoholu, bo mam antybiotyki też, więc...
<laughs> Pija się w smutku. O, biedaku.
Niestety.
O. Pierwszy, że antybiotyki lecisz.
<laughs> Właśnie przypomniałeś mi o antybiotykach, że muszę je wziąć.
Ja sam przed chwilą o tym powiedział.
Właśnie.
No właśnie, tak sobie uświadomiłem teraz to.
<laughs> Nieźle. Pijany jesteś. Ta woda tak na ciebie działa.
Ja tam zawsze lubiłem antybiotyki plus alkohol.
<laughs> Fajna zabawa.
No. I wszystkie twoje problemy znikają.
Właśnie. Dość porządnie.
Nie, dobra, bo zaraz któryś z naszych widzów stwierdzi, o, zabawię się jak Lookas i popije sobie alkoholem antybiotyki. Później będziesz miał na sumieniu.
Ja tam nie będę. Przecież nie namawiam do tego.
No, ja też bym nie miał.
Tylko mówię, co robiłem.
<laughs> Tylko mówię, co robiłem.
Już jestem na lepszym nastroju po antybiotykach.
Zrobiłeś niezłe rzeczy.
A teraz czas na matmę.
No, ale pójdzie z tą matmą.
Najgorzej. Jak ja bym miał teraz przegrać i iść się uczyć matmy, to bym się chyba zabił.
Jaki
No wiesz, jednak muszę zrobić jednak pracę, zadanie domowe.
I wie.
Bo dzisiaj się nieźle wkurzyła dzisiaj, że większość klasy nie zrobiło pracy domowej.
Nam no... <laughs> Chłopie, my w czwartek przed egzaminem mieliśmy e, ten Polaka jakimś cudem, tak przenieśli nam lekcję. A przed egzaminem z reguły lekcji nie ma i dostaliśmy uwagę całą klasą, że na lekcję nie chodzimy.
Nieźle.
Nieźle.
Można i tak, no.
U mnie, u mnie do szkoły mają wprowadzić system punktowy oceniania zachowania. O boy.
My to mamy i, i, i wiesz co, <laughs> nikogo to właśnie nie obchodzi.
O, zachowanie, w dupie to mam.
No w sumie zachowanie jest tam.
No nie, na studia nie, nie przyjmą.
Zresztą ogólnie oceny i tak dalej, to jest, perspektywa czasu to jest tak śmieszne.
No tak.
No ta.
<laughs>
Szczerze, totalnie nie rozumiem ludzi, którzy na przykład płaczą nad ocenami albo się tam jakoś bardzo spinają.
Chłopie, jak się u mnie kumpel cieszył, że był w piątek w szkole i dostał darmową piątkę z historii, no co mu się na, na informatyce przyda w czwartej klasie?
No właśnie, na przykład.
Średnia. Stypendium, chociaż stypendium to osiemdziesiąt złotych
No, średnia,
Żeby stypendium mieć, to
jest.
pasek od razu.
trzeba naprawdę mieć wysoką średnią.
Tak.
U nas osoba, która miała średnią cztery zero miała stypendium.
Ja mam kanał na YouTube, tyle mi starczy. Żadne stypendium nie jest potrzebne.
<laughs> Prawda?
Ja się cieszę, że miałem fajne studia. A, a, a nie stypendium.
Co tam się u kogoś dzieje?
Hm.
Tym bardziej to stypendium jest takie, że lepiej było iść sobie dwa weekend, na dwa weekendy do pracy i miało się stypendium.
No prawda. Ale wiesz, jak ktoś jest leniwy, no to...
Chociaż na, mo a na tych, na... Boże, na Monie, tak? To są te wojskowe.
Mhm.
No to tam są fajne stypendia. <laughs>
Tak?
Nie wiem.
Ktoś mi
Tak.
Mogę sobie jeszcze spytać ciotki, bo ona akurat w bibliotece tam pracuje.
sabotował reputację.
No bo to już zbierasz wypłatę normalną, dwa i pół tysiąca, tak?
No znowu masz y, mikrofon z tyłu.
No i wiadomo, że potem pracujesz dla nich przez chyba pięć lat musisz, po skończeniu studiów.
Uuu.
No tak, bo to dla wojska.
A jak nie, no to musisz oddać kasę.
Nieźle. Które to było?
O nie, ile do Embrace'a muszę czekać.
Hmm.
No jeszcze przez ferie pana Tadeusza przeczytać. O.
W sumie, jak się stanę takimi drugimi Otomanami, to będę miał czas.
Nie. A nie, pan Tadeusz, pan Tadeusz był fajny akurat.
Najlepsza jest księga trzynasta.
Będę miał szansę.
No, cudowna. Ale, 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 ale akurat pod ręką nie miałem, to ją wysłuchałem.
Ale z was śmieszki.
A to na Wikipedii jest. Można sobie przeczytać.
Ja tam słuchałem jak się, kurde, jak się nazywał ten... Nie, muszę sprawdzić tego aktora, bo nie, nie wiem jak wam powiedzieć nawet tego odgłosu.
Aktora od głosu?
Cii. Zaraz się wszystkiego dowiem.
<laughs>
Bo ja, ja sam nie wiem, co chcę powiedzieć, ale zaraz się wszystkiego dowiem, jak coś znajdę.
Nie, ja się z czego innego śmieję.
Tymczasem ktoś wypowiada mu wojnę, Repus upada. No ale tam.
Nie, mam drugi monitor od tego.
No, no tak. Właśnie miałem w opcjach sobie pozmieniać, bo świetna Nvidia pomyślała, że pełny ekran bez okienka jest y, najlepszym rozwiązaniem dla Europy. Ech.
Najlepszym rozwiązaniem dla Europy jest wojna rasowa i oczyszczenie.
<laughs> No, no tak.
A, żarcik.
Po, po, powiedział to samo cesarz etiopski, kiedy wypowiadał wojnę Mediolanowi.
Dokładnie. Oczyszczenie z białych przecież, a no nie z czarnych, nie?
Co ci się nie podobało w mojej marynarce? No chłopie, to
To,
W Europie
są pływające pizze.
że jej nie było.
Nie no, była jakaś, ale...
w Europie dwie rzeczy powinny być białe. Śnieg i ludzie.
Ale śnieg jest czasem żółty.
No.
Jak się ten Jak się ten lektor nazywał?
Powiedzmy, że
Kurde.
Piotr Fronczewski.
Nie inny, taki gruby.
Yy, Wiesław Wszywka. Ile mamy minut?
Na pewno nie Mann. Jestem pewien, że to na pewno nie jest Wojciech Mann.
dwadzieścia sześć minut. Dobra. Dowiemy się, jaki to był aktor w następnym odcinku.
Na pewno.
Też chcę się dowiedzieć.
No to teraz ja byłem, nie? Czy kto inny?
Chyba tak.
No to dzięki wam za oglądanie i pa.
Elo.
Pa, pa.